Siemano! Znowu jesteśmy na serwerze testowym Realm. Zobaczymy, co dzisiaj zgotowali nam deweloperzy. Car dealer, czyli handlarz samochodów, nie dealer specyfików zwyrodnialcy. Jedyne miejsce, gdzie dostaniecie legalną furę sprowadzoną z innego stanu. Teksańczyk płakał, jak sprzedawał. Na pierwszy rzut oka widzimy po lewej stronie ceny samochodów i markowe loga. Warto zwrócić uwagę u góry cennika, że jest tam miejsce na zmianę kategorii pojazdów. Natomiast po prawej stronie są ukazane statystyki, które faktycznie mają odzwierciedlenie tego, jak skonstruowane są u nas handlingi. Jeżeli gromadą będziecie zwracać uwagę w ticketach: panie admin, ale to auto nie skręca, nie oddaje na napadach, policyjna pościgówka to must win, to prawdopodobnie statystyka waszego wybranego cztero bądź jednośladu ulegnie zmianie. Poniżej widzimy okienko opisane jako informacje, znajduje się tam marka, model i cena, standard. Ciekawą nowością jest czas oczekiwania i dostępność pojazdu. Jeżeli wasz wybór jest dostępny do kupienia, liczba ulegnie zmianie, a czas oczekiwania na jego sprowadzenie będzie odzwierciedlał realne godziny. Każdy pojazd możecie sprawdzić na specjalnym podziemnym parkingu, a przy okazji przetestować tuning mechaniczny, jak i wizualny. Taka nowa kampania, by nie kupować kota w worku. Czy nowy car dealer odda? Jakie jest wasze zdanie na temat takiego miejsca? Robi wrażenie czy nie? Do usłyszenia.